Nie wiemy, czy Kościół w Efezie był bogaty. Najprawdopodobniej był bogaty. Chyba nie ma o tym wzmianki. Natomiast no, wiemy o tej pierwszej miłości utraconej. Natomiast ciągle jest nadzieja. Tak? Pierwsza miłość utracona, ale ciągle jest nadzieja. Szukaj i wróć do pierwszej miłości. To jest też przesłanie naszego Pana. I ten Kościół na pewno szuka tej pierwszej miłości. Co więcej, ten fałszywe nauki, którym się opiera, to jest, myślę, istotne, bo to z listu widać, że opiera się tą nauką. Bardzo duże dzieło tutaj wykonał Paweł. Ja stwierdziłem w pewnym momencie, że to pole było Jana, ale jednak no nie, no jest to wyraźnie napisane, że dzięki Pawłowi cała tutaj Azja Mniejsza poznała naukę Chrystusa. Także to jest, nie, no nie można powiedzieć, że to jest zasługa tylko i wyłącznie Pawła. No wszyscy tutaj apostołowie i nauczyciele, którzy przyjeżdżali, i uczniowie, i Pawła, i Jana, oni wykonywali tutaj swoją robotę, więc wszyscy razem składali się na to dzieło, na głoszenie Ewangelii tu. Natomiast no, jest napisane w Dziejach Apostolskich, że dzięki Pawłowi tutaj Słowo Boże rozprzestrzeniało się i krzewiło. Dlatego on objeżdżał te zbory za każdym razem. W liście do Efezjan obiecuje też, że przyjedzie i przyjeżdża w kolejnej, w powrocie z trzeciej podróży misyjnej, z tego co pamiętam.